Witam Was, drodzy widzowie, zachęcona pięknością, urodą, no, sama wpadłam w zachwyt nad filmikiem moim o montażu Gudme. Postanowiłam zrobić coś kolejnego, bo tak modne są na YouTubie tutoriale. Tam zasłonka jest tak źle odsłonięta, ale dobra, nie patrzcie się tam. Modne są tutoriale i modne są również bardzo unboxingi. I po tym sukcesie tutorialu postanowiłam nagrać tym razem unboxing. Również mam to utrudnione, także jest to także ekwilibrystyka, tak jak przy tym montażu Gudme. Nie ma Mieczysława, tradycyjnie jest muzeum. Jest niedziela, on w niedzielę chadza do muzeum. W niedzielę to nagrywam, nie wiem jeszcze kiedy to wstawię. Chciałam sobie to nagrać, powiem, na takim, jak to się nazywa, nie stojak. No w każdym razie takie coś, gdzie się telefon montuje i to w ogóle o wiele łatwiejsze jest nagrywanie. Ale okazało się, że... Matko, no jak to się nazywa? Nie stojak. Tylko co? Statyw, o, statyw. Ale okazało się, że w tym statywie, w tym statywie w niewyjaśnionych okolicznościach, yy, znaczy z tego statywu w niewyjaśnionych okolicznościach zaginęła ta część, do której mocuje się telefon. Także znów jest z ręki i yy, samodzielnie będę przeprowadzać ten unboxing. Dodatkowym jeszcze utrudnieniem, bo jest jeszcze trudniej niż ostatnio, jest to, że telefon się rozładowuje, a ja chcę nagrywać to w tej chwili, więc jestem ograniczona jeszcze długością kabla, ponieważ on jednocześnie się ładuje i y, nagrywam. Wiem, że jest to bardzo niezdrowe dla telefonu. Co jest potrzebne do tego, żeby móc nagrać unboxing? Przede wszystkim trzeba mieć pudełko, w którym są jakieś rzeczy kupione bądź otrzymane. Może to być prezent. W moim przypadku właśnie mam pudełko z prezentem, mam jeszcze jedno pudełko z prezentem też, a dodatkowo jest ze mną chrumcia. Chrumcia, która będzie tu, też będzie potrzebna. No wiem, wiem, to po prostu to wiem. Do unboxingu przydałoby się też czyste paznokcie. I tu jest pewien kłopot, zadbane ręce również, tu jest pewien kłopot, yy, zwłaszcza jeśli chodzi o paznokcie, bo ja mam jakieś takie dziwne, że mało, że są bardzo okropnie brzydkie, to jeszcze bardzo ciężko jest je wyczyścić. Jakoś tak strasznie są przyklejone do, do palców te paznokcie. Yy, tak, yy, może przystąpię do otwarcia.
To dostałam prezent. Powiem na końcu od kogo. Tu jest szereg różnych rzeczy. Chrumciu, proszę bardzo tutaj. Chrumciu, proszę podejść. Też będziesz oglądała. Coś niebieskiego na górze. O, przyjaciel dla Chrumci. Misiek, ja uwielbiam miśki. Nie wiem jeszcze, jak go nazwę. Może ogłoszę konkurs. Wymyślcie proszę widzowie. Jest po, jest po prostu boski. Błękitny. Chrumcia jest różowa. Jest to idealne zestawienie. I no, dziewczynka jeszcze, prawda, różowa, on jest chłopakiem z muchą eleganckim. Także bardzo proszę o imiona. Tak. Mamy kolejne rzeczy. Kurczę, no nie potrafię udawać zaskoczonej, bo już to widziałam, już wczoraj się zachwycałam. Dobra. Y Ojej! Może tak, tak się zaskoczę. Ojej! Jest super zielona torba. Y Ta torba, no nie mogę Wam pokazać jakoś tak w elementach. Ta torba jest mało, że wspaniała kolorystycznie. To jeszcze jest znakomita z uwagi na to, że tu zamiast paska jest taka długaśna szarfa i można to sobie nosić jak listonoszkę i ma suwaczek ta torba i jest bardzo wygodna i ja na pewno będę jej używać. Kolory są fantastyczne po prostu. O, y, także torbę do miśka i szukamy kolejnej rzeczy. O matko, to jest to, co ja uwielbiam. Kosmetyczki różnej maści. Bo ja w tych kosmetyczkach noszę dokumenty, ja sobie dzielę różne swoje pierdoły, które muszę nosić. Nie mogę niczego znaleźć w plecaku ani w torbie i takie duża ilość kosmetyczek jest dla mnie wybawieniem w takiej sytuacji. W tej, w tej prawdopodobnie będę nosić dokumenty i pieniądze, bo ona jest poważna, poważnie wygląda, to będzie właśnie kosmetyczka taka zasadnicza, główna, dokumentacyjna kosmetyczka. Cóż mamy jeszcze? Mm, kolejne kosmetyczki. Ktoś tu mnie dobrze znał. Kosmetyczka fenomenalna. W kolorach, nie wiem, Karaiby mi się tylko przychodzą mi Jamajka, tak, tak. Aż chciałoby się o, posiedzieć, pokiwać, trochę pomruczeć i pochillować. W tej kosmetyczce będę chyba nosiła, myślę, takie kosmetyki, prawda, żeby podreperować swoją urodę na prędce, czyli jakieś małe lustereczko będzie, no wiadomo, bo, bo trzeba tam zerknąć, chociaż czasem to Aż człowiek żałuje, że zajrzał. Yy, tak, ale będzie tu lustereczko, kredeczka. Takie lustereczko dostałam od Agnieszki Kowalskiej kiedyś, fenomenalne. O, będzie bardzo to pasowało. Ono było w hiszpańskie wzory. Tu sobie schowam. Kredka do oczu, puder, no taki zestaw taka starej pudernicy podstawowy. Nie, to chyba wystarczy, więcej mi nie trzeba. Może jakiś taki pędzelek, żeby sobie te cienie, które się tam skawałkują w tych, no, na tych powiekach, które już nie są idealnie gładkie, to może właśnie jeszcze taki pędzelek sobie tam taki mały włożę. Fantastyczny prezent, wymarzony dla mnie. O, misio, misio się nakrył nim, może ja dorzucę do torby. Przepraszam może za takie to niechlujne zachowanie, ale y, przypominam, że nagrywam to jedną ręką. I zaglądamy. Y, zaglądamy do wnętrza i jesteście zaskoczeni. Kolejna kosmetyczka. Fenomenalna. Y, tym razem wzory indyjskie. Jest to duża kosmetyczka. Zastanawiam się, co w niej będę, co w takiej dużej kosmetyczce będę mogła nosić. Hmm. Może zestaw takich kosmetyków nie pielęgnacyjnych, a, ale takich zapachowych, dezodorant, perfumy. Tu nawet wejdzie, myślę, mała parasolka. I że w ogóle system kosmetyczek w moim plecaku rozwiąże odwieczny problem ze staniem na przykład przed biurem i nerwowym poszukiwaniem karty do wejścia. O właśnie, tu też w tej kosmetyczce będę nosiła kartę do wejścia do biura. Fenomenalny prezent. Dziękuję Ci, drogi darczyńco. Kolejną rzecz z pudła wydobyłam już samodzielnie, ponieważ to wymagało użycia dwóch rąk. Dodatkowo tu już nakręciłam. Mnie po prostu zatkało, jak to zobaczyłam. Uwielbiam karuzelki, uwielbiam pozytywki. Jest to coś tak słodkiego i te koniki. To będzie bardzo pasowało do mojej karuzelki świątecznej. W ogóle teraz wszędzie są karuzele modne. Fenomenalne. To jest po prostu fenomenalne i tak słodkie, że aż mnie coś ściska za serducho. Posłuchajmy sobie. Mm. Tu w tle jeszcze będzie grała pozytywka, bo pragnę dodać, że ta pozytywka wpływa bardzo kojąco na mojego kotka. Wczoraj kotek przyszedł, sobie posłuchał trochę i potem poszedł grzecznie spać, zanim, zamiast bawić się w wdrapane, szarpane i tam co jeszcze, bo kot musi mieć codziennie porcję zabawy. Nas wczoraj nie było, więc w nocy zażądał zabaw przeróżnych, czesania i, i te zabawy dzięki tej pozytywce można było skrócić. Wyciągnęłam kolejny prezent. Jest po prostu Po prostu z domu. Jest, to jest magia, czysta magia. I tu jak mówię słowo magia, to już możecie domyślić się, od kogo jest ten prezent. No to magiczną kulę, w której jest szczęśliwa para, ja i Mieczysław. Dookoła różne zawieruchy, ale nas to nie rusza. My dalej tam siedzimy w środku sobie i jesteśmy w tej kuli szczęśliwi. I dodatkowo ta kula jest wieziona przez wspaniały samochód. I w ten sposób cały czas idziemy w życiu do przodu. W kuli szczęśliwości, jadąc wspaniałym różowym samochodem. Taki symbol. Wyciągnęłam ostatni przedmiot z tego tekturowego pudełka, z tego tekturowego pudła i jest to wspaniałe lustro. Ja mam lustro takie w stylu retro do codziennej pielęgnacji, jak to mówi mój jeden taki zacny kolega, do przypudrowania Starego Miasta. Ale to lustro jest większe i wydaje mi się, że spełni bardziej swoją rolę. W tamtym to ja muszę się tak nachylać, tam oglądać sobie różne elementy swojej twarzy, a, a to lustro jest no akurat naprawdę duże, metalowe, ciężkie, takie jak lubię. I tu jeszcze z takimi dodatkowo, z takimi zdobieniami w postaci y, kamieni szlachetnych. W kolorze jest to wszystko niebiesko-fioletowym, granatowo-fioletowym. Bardzo, bardzo przyjemny kolor, bardzo przyjemne lustro. Bardzo dziękuję Ci, darczyńco. W ogóle chyba lustra się daje na szczęście, także jestem, jestem jeszcze bardziej szczęśliwa, że to lustro otrzymałam. Dziękuję Ci, mój kochany darczyńco. No i teraz najciekawszy moment tego unboxingu, czyli otworzyłam to pudełko, po którego kształcie zapewne domyśliliście się, że są tam w środku buty. Rysunki trochę wprowadzały w błąd, ale no raczej tak, raczej były to buty. No jak widzicie, są to buty, ale nie, nie są to buty zwykłe, są to buty kosmiczne. Jak widzicie, proszę bardzo, kółeczka, łańcuch, klamerka, taka kosmiczna poświata, lusterko na nosku i jeszcze lusterki, lusterki, <laughs> lusterka na tej grubej podeszwie. No, buty są bombowe. Są to buty w rozmiarze czterdzieści jeden. Duże. Ja też mam dużą stopę, mam czterdzieści. Z rzadka mam trzydzieści dziewięć, to już wszystko zależy od długości, prawda, wkładki.
Wydawałoby się, że buty czterdzieści jeden będą dobre na stopę czterdzieści, no założy się jakąś skarpetę, jak to mówią, prawda? Ale niestety, cóż się okazało, są to buty na stopę długą, ale wąską. A moje stopy do wąskich nie należą. Powiedziałabym wręcz, że są na pograniczu płaskostopia. Także no, z przykrością muszę te buty oddać, one pójdą do sprzedaży, a, a wobec tych butów były ogromne plany, ponieważ darczyńca ma takie buty tylko czarne i mieliśmy razem w nich wyruszyć na podbój kosmosu. Takie różne plany kanałowe mieliśmy naprawdę kosmiczne, ale, ale plany się nie zmieniają. Założymy, znaczy on założy te buty kosmiczne, a ja mam nie mniej kosmiczne buty czerwone, które dawno, dawno temu pokazywałam na kanale i one też są fajne, też są takie dosyć niezwykłe i zwracające uwagę, więc wydaje mi się, że będziemy wyglądać razem wspaniale. Także buty Wam pokazuję jako ciekawostkę, ale niestety nie będę ich nosiła. Natomiast tych wszystkich pozostałych rzeczy, które otrzymałam, będę korzystała jak najbardziej. Poczekajcie, pozytyweczkę postawię, bo ja ją tu chwilowo umieściłam na biureczku. Ale o, już jest. Pozytyweczka to w ogóle wspaniały komplet. Ta pozytywka to lustro i ta magiczna kula. I, i myślę, że ta magiczna kula przyniesie mi y, dużo szczęścia. Tym bardziej, że jest podarowana ze szczerego serca od y, wspaniałej osoby. Jest to prezent. To jest chrumcia od mojego Singusia, czyli od Capri. Misio obok, będą razem sobie siedziały, torba, moje kosmetyczki. Jestem happy. I teraz powiem, od kogo, od kogo to dostałam, bo chyba jeszcze tego nie mówiłam. To wszystko dostałam od Marcina Lera. Bardzo dziękuję. A widzom i, i słuchaczom bardzo dziękuję za obejrzenie mojej audycji, za obejrzenie mojego pierwszego unboxingu, nagrywanego jeszcze dodatkowo samodzielnie, przypominam. I tu chciałam jeszcze może zwrócić uwagę, bo, bo nie wiem, chyba na początku tego nie powiedziałam, że zmieniłam układ koców. Jest ten unboxing również na, nagrywany na łóżku, tradycyjnie, ale teraz Muminek i Mała Mi. Mała Mi jest teraz zasłonięta, zaraz ją pokażę. Gdzie ona? Może Mi, gdzie ty jesteś? Ach, dobra, ona jest tu pod pozytywką. I tu troszkę jest, o, kawałeczek mi widać. Mała Mi i Muminek są z lewej strony, a dziś z prawej strony króluje Hedwiga.
Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejną audycję i y, tymczasem cześć, y, papa i życzę wszystkim tak wspaniałych prezentów. Tak, cześć. I jeszcze na koniec po pożegnaniu dogram, y, że y, mam fenomenalne przeznaczenie dla tej dużej kosmetyczki. Ja w tej kosmetyczce będę nosiła telefony. Mam dwa telefony i będę je tam nosiła. Również ładowarki. Fenomenalna. Nareszcie mam dużą kosmetyczkę, w którą bez żadnych problemów mieszczą się telefony. Także tada! Dziękuję. Cześć. Mhm. A te buty mają zastąpić te buty kosmiczne. Są czerwone. Znacie je może już, jakieś sto razy pokazywałam. Lakierowane na traktorku. Mają fajne y, dziurki na sznurówki. No, no może dadzą radę jakoś, nie? I będą jakoś godnie wyglądać. Godnie będą zastępować te kosmiczne buty. Teraz też naprawdę mówię cześć, cześć.
Body count, body count, body count, body count, body count.